Ja naprawdę nie mogła z nim nic z tym bólem poradzić, dlatego że nawet siebie leczyła, tam robiłam blokady, wszystko, ale nic nie, no nie było dobrze. No i oczywiście trafiłam przez, jakoś wyskoczyła mnie na Facebook ta informacja, Zdrowy Ruch. No i zdecydowałam, że tak, są tutaj specjaliści, fizjoterapeuci, że takie podejście prawie naukowe, indywidualne. No i przyszłam, oczywiście byłam bardzo zadowolona z konsultacji. Potem zobaczyłam, że naprawdę to wszystko profesjonalnie dzieje, że po badaniu indywidualne podejście, co trzeci, trzeci trening to znów badanie, znów korekta treningów. No i ja widzę bardzo dużą poprawę, naprawdę poprawa już była gdzieś po drugim zajęciu, półtora, dwa miesiące. Myślę, że tak, drugi miesiąc. Super efekt, ja naprawdę nie czuję żadnego bólu, czuję się świetnie, uczułam swoje mięśnie, swoje ciało. No, bardzo dobrze, jestem zadowolona. Ja myślę, że nawet kiedy mój tam pakiet, który ja sobie od razu wykupiłam, tak, na trzy miesiące minie, to ja myślę, że ja dalej będę kontynuowała. Oczywiście, to naprawdę mówię wszystkim, tak. I mówię nie tylko to, że to fajnie jako ćwiczenie, a to, że naprawdę to ma podejście takie naprawdę sensowne, indywidualne i mnie bardzo podoba. Polecam wszystkim, tak. I przede wszystkim tym, kto, którzy mają problem.